No idealnie.
Idę po filiżanki. Gotów.
No dobra, poszło.
Jak zwykle. Cześć. E, dzisiaj w tych pięknych okolicznościach przyrody.
Cześć. Czekaj, bo już zapomniałem, jak się robi słowiański przykuc dobry.
Ale tutaj mamy przysiad, bo mamy jeszcze oparcie.
A, okej.
E, w tych pięknych okolicznościach przyrody, e, na łonie natury.
O kurde, miałem być bez kaptura. Czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
Dobra, to jeszcze raz. <clears throat> Przyszła pani po paczkę? No to proszę bardzo.
Może chcemy to złapać na tym.
No już cię złapałem, nagrywa się.
O nie.
<clears throat> Dobra.
Szukamy kontaktu.
No dobra, weszło. Musisz głośno mówić.
Znaleźliśmy kontakt. Witajcie. E, cześć.
Cześć, dzień dobry.
To jest e, Konrad.
Mam się przedstawić? Cześć, jestem Konrad.
Tak. Jestem Franek. Znacie nas już od pewnie czterdziestu odcinków.
E, I nie jesteśmy tu wcale po to, żeby wam powiedzieć, że wysyłka z paczkomatu jest za darmo.
Darmo, darmo, darmo.
Darmo, darmo. Nie jesteśmy aż tak dobrymi marketingowcami niestety. Pozdrawiamy cię, Łukasz, ćwiczymy. Tylko po prostu... Po co my tu przyszli?
Lubimy to miejsce,
A, lubimy to miejsce, poza tym mamy włączony piec cały czas, mimo dosyć późnej pory.
które trochę brumi.
Nie chcieliśmy hałasu. Tutaj mamy tylko dieselka jeden dziewięć, Audi A trzy. Pani właśnie odebrała paczkę, bo to nie jest nasz prywatny paczkomat jeszcze. Coś niedługo już tak będzie.
Jeszcze chwileczkę.
Jesteśmy tutaj znowu yy, z kawą, bo tydzień temu mówiliśmy o kawie i w tym tygodniu też powiemy wam o kawie. Mamy dużo bardzo nowych kaw. Tak naprawdę to mamy jeszcze cztery, cztery kawy, o których wam nic nie opowiedzieliśmy. Na razie sza o nich.
Premiery w zanadrzu.
Mamy je w zanadrzu.
Albo już wiecie, albo jeszcze nie wiecie.
No wiecie, wiecie.
Zapiszcie się do newslettera.
A no właśnie, jakbyście czytali newsletter, to byście już o jednej wiedzieli. No.
Ja jeszcze się nie zapisałem. <laughs>
<laughs> Ale ty podglądałeś, co mamy w magazynie.
No, ja wiem wszystko, ja wszystko, wszystko wiem, wszystko wam pakuję.
Nie, czekaj, czekaj, najpierw gościowi,
Tak, dzisiaj prąd czerpiemy dzięki paczkomatom InPost.
później gospodarzowi. Mm, dziękujemy InPostowi za prąd.
Jak widać, bardzo szybko można z nich zrobić kawę przelewową. I dlatego ta kawa nazywa się Szybki Przelew.
Dobrze.
A czemu jako część?
Brrr.
O, Konrad napisał, że planuje więcej części.
Jak to?
Więcej odsłon naszego szybkiego przelewu.
A, no właśnie, bo to jest pierwsza z trzech części szybkiego przelewu. Pełna i słodka, słodka i pełna. Eee, nie wiem, czy za słodycz odpowiada Gwatemala El Naranjo, a za ciężar Brazylia Rainha, czy na odwrót, a pewnie to jest kwestia tego, że on jakąś taką zachodzi pomiędzy nimi jakaś taka synergia. Wypaliliśmy je czujnie, tak troszkę ciemniej niż filtry, oczywiście dużo jaśniej niż espresso. To nie jest nawet taki omni roast, tylko to jest takie Między OmniRoastem a filtrem, myślę sobie.
Mhm. To jest ta kawa, którą znacie z rubryczki Szybki przelew w, w kawiarniach. Fetco, Moccamaster, Bunn.
No właśnie, więc jeżeli macie takie urządzenie, albo podobne, albo nie macie takiego urządzenia, ale lubicie, <laughs> macie paczkomat, albo lubicie zalewać ręcznie kawy, które chcielibyście, żeby były cięższe w wyrazie, to to jest właśnie kawa dla was.
Ale macie paczkomat.
W sumie tam mam mało miejsca na karcie, zobaczę ile nam jeszcze zostało. A ty powiedz coś mądrego. Nie, dobra, luz.
No więc, w kawie, w tej akurat kawie stworzyliśmy ją właśnie po to, żeby była słodka i ciężka.
Jeszcze chwilę. Bateria się kończy.
Myślę, że spokojnie można w niej otrzymać, odzyskać, wynaleźć nutki pomarańczy czerwonej, troszeczkę czekoladki, troszeczkę masła orzechowego. To, to też kochaliśmy w naszej El Naranjo w zeszłym sezonie. To było masło orzechowe z rodzynkami i taka po prostu full drożdżówa.
Kurczę, ja ty to dobrze pamiętasz. Ja w ogóle nie pamiętam jak, jak...
Bo lubiłem tę kawę.
Ja też bardzo lubiłem, ale nie pamiętam jak smakował.
Nie, nie pamiętasz, że zamówiłeś w tym, w tym sezonie pięć razy więcej.
<laughs> No wiem, nie, bo była dobra.
<laughs> Tak ją lubiłeś.
No bardzo ją lubiłem. Sześć razy. No.
<laughs> Sześć.
O Jezus Maria.
No to już nie jest jeden osiem w dieslu.
Uff. Ci siłacze z palestry chcą doprowadzić nas do zawału.
No.
<clears throat> No więc ta kawa to jest kawa, z którą będziemy się widzieć i słyszeć przez najbliższych parę miesięcy. Być może jej skład się będzie fluktował, zmieniał się, może na przykład Rajnie zastąpi El Rey.
El Rey?
No nie, no bo Rajnia to królowa, no, a Rey to król.
A. Albo inna ciekawa Brazylia.
No. Dobra, uwaga. A nie, myślałem, że to coś lepszego. A to...
Co oni wsadzili do tego pandziaka?
<laughs> To nie ta panda, coś innego. Ja myślę, że powinniśmy się koń...
<clears throat>
Yy, powoli żegnać.
Powinniśmy się kończyć.
<laughs> Powinniśmy się kończyć. Powinniśmy się żegnać.
Także
Ja bym chciał trochę więcej merytoryki, żeby było w tym filmie, a nie kupa śmiechu, ale może za późno.
nie wyszło.
Albo, ale ta kawa...
Drodzy nasi, jest to kawa do szybkiego przelewu. Jest to kawa zapoczątkująca serię o szybkich przelewach, bo stwierdziliśmy, że chcemy mieć więcej niż jedną, bo jednak zawsze mieliśmy Peru, czy na przykład właśnie Gwatemalę, czy, czy Tanzanię do szybkiego przelewu i chcieliśmy mieć więcej rzeczy, także będziemy mieli więcej, wy będziecie mieli więcej.
Kończymy.